W najbliższą sobotę, dwudziestego siódmego września, Stowarzyszenie w Niewielkim Mieście w Centrum Handlowym Echo organizuje kolejne spotkanie dotyczące bezpieczeństwa w sieci dla seniorów.
Tak jest. Spotkanie cykliczne seniorzy kropka net, to już jest druga edycja, cały czas w tematyce cyberbezpieczeństwa, wyłudzeń, a właściwie zapobiegania wyłudzeniom i takim wyłudzeniom, które dotykają szczególnie tej najbardziej zagrożonej grupy, czyli seniorów. Okazało się po pierwszej edycji, po ankietach, które zebraliśmy, że te problemy, a właściwie może nie tyle dotykają, co obawiają się nie tylko seniorzy, doświadczenia mają też młodsi, bardzo, bardzo młodsi, także nazywa się to seniorzy, ale każdy będzie mógł zaczerpnąć coś dla siebie.
Jak będzie wyglądało to spotkanie?
Konwencja będzie taka sama, będą, będą prelekcje fachowców, będziemy prezentować naszą stronę, na której cały czas pojawiają się nowe aktualności. Zaprosiliśmy specjalistę od cyberbezpieczeństwa z firmy Adamed, no i po, potem jakiś networking, tak, tak zwany przy kawie i herbacie rozmowy i oczywiście ankieta, która będzie pokazywała na to, jak warsztaty są skuteczne. Warsztaty, warsztaty, tak.
No właśnie, a powiemy, kto wygłosi prelekcję? Kogo zaprosiliście?
Krzysztof Popek, tak jak zapowiedział, tak jak przy tamtej edycji, i jest szansa, że do, tym razem nie odwoła tego Daniel Grudzień, znaczy nie odwoła, nie wypadnie mu nic ważnego, ponieważ on się tym cyberbezpieczeństwem na co dzień w pracy zajmuje, więc czasami może być tak, że nie będzie mógł do nas dotrzeć.
A warsztaty na czym będą polegać?
No, warsztaty to będą takie proste formy, które będziemy, będziemy coś pokazywać, będziemy o czymś opowiadać, a potem będziemy z tego e, przepytywać. No i chcielibyśmy znowu pokazać, w jaki sposób e, generuje fałszywe treści sztuczna inteligencja. Chcielibyśmy, żeby ludzie też dowiedzieli się, jak mogą być nabrani, zobaczyć sami, jak stworzyć fake newsa, co w konsekwencji może dać wiedzę, jak się przed nim obronić.
Mhm. Pierwsze spotkanie tego typu, z tego cyklu odbyło się w maju.
W maju.
No właśnie, czy seniorzy byli na tym spotkaniu aktywni? Czy zadawali pyta- pytania?
Y, Tak.
To była taka forma otwarta, prawda?
To była forma otwarta.
Mhm.
Zdecydowaliśmy się to zrobić w miejscu, które jest bardzo otwarte, czyli tam, gdzie ludzie się po prostu przewijają na co dzień. Nie tak, żeby zapraszać gdzieś w jakieś miejsce i czekać, aż do nas przyjdą, tylko tak jakby zaczepiać wszystkich, wychodzić do nich z informacją. Więc byli otwarci, ale przede wszystkim byli zaciekawieni, gdy słuchali o przykładach. Mieliśmy prelegentkę z naszej komendy powiatowej policji, no i tam to było na, na, naprawdę dla ludzi najciekawsze, ponieważ tam były e, sytuacje, które się działy na terenie naszego powiatu.
Później, tak jak było powiedziane, luźne rozmowy, no i słodki jeszcze poczęstunek, może na zachętę.
Oczywiście, tak. To naszym akcjom zawsze będzie towarzyszył taki słodki poczęstunek, kawa i herbata, żeby można było się przy czymś gratisowym posilić, napić i porozmawiać.
No to powiedzmy, o której rozpocznie się to spotkanie.
No i teraz zapomniałem.
O dwunastej w południe, <laughs> tak?
Tak. Od dwunastej do godziny szesnastej spotykamy się w Centrum Handlowym Echo przy wejściu od ulicy Zamkowej, tam w środku, koło, koło Rossmanna, koło, w samym środku galerii.
Potrwa, no właśnie. Mhm. Michale, powiedziałeś, że spotkanie nie tylko skierowane, adresowane do seniorów, bo jeśli kogoś taka tematyka interesuje, może wpaść po prostu i zobaczyć, posłuchać.
Oczywiście, oczywiście. Zatytułowaliśmy to Seniorzy Net, ponieważ wiemy, że seniorzy są najbardziej narażoną grupą, najbardziej też wykluczoną informacyjnie, jeżeli chodzi o internet, o cyberbezpieczeństwo, o, o informatykę. Te starsze pokolenia, tak już chyba jest skonstruowany świat, że te starsze pokolenia mają troszeczkę ciężej przyswajać to, co aktualnie się dzieje, jeżeli chodzi o technologię. No i tutaj był pomysł, żeby, żeby to przybliżyć. Ale wyłudzenia, ale hejt, phishing i, i stalking, to wszystko, te definicje dotykają nie tylko seniorów. Przede wszystkim dotykają, okazuje się, z badań ludzi bardzo młodych w szkole. Hejtowanie, stalkowanie, mobbing i w ogóle. To wszystko jest cyberzagrożenie, a my przeciwko temu chcemy działać.
Powiedziałeś, że te spotkania cieszą się zainteresowaniem. W sumie pierwsze było, teraz drugie. Planujecie kolejne z tego cyklu?
Tak, ten cykl jest zaplanowany na trzy edycje. Kolejna będzie w październiku, również w Centrum Handlowym Echo. A jeżeli dalej pozwoli to, po, pozwolą na to warunki, pozwolą na to finanse, chcielibyśmy tak, taką akcję kontynuować cyklicznie.
Czyli co, zapraszamy wszystkich, mimo wolnego dnia, ale seniorzy mają wolne.
Bardzo serdecznie. Tak, przy okazji, przy okazji robienia zakupów właśnie, ponieważ zdecydowaliśmy się wejść w współpracę z Centrum Handlowym Echo, dlatego że tam dużo ludzi przychodzi w sobotę na zakupy i chcielibyśmy właśnie przy tej herbacie trochę się zatrzymać i porozmawiać o tym, jak poprawić swoje bezpieczeństwo.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.